Czy kiedykolwiek widziałeś faceta o zimnym sercu? Wydają się zdystansowani i bezduszni, ale czy kiedykolwiek zadałeś sobie pytanie, dlaczego tacy są? Faceci o zimnym sercu nie rodzą się tacy, nie brakuje im emocji. W rzeczywistości jest odwrotnie. Kiedyś byli kimś, komu bardzo zależało, ale ból, zdrada i sposób, w jaki ludzie ich traktowali, zmieniły ich. Sprawiły, że stali się zimni jak lód. Oto mroczna rzeczywistość. Świat ma sposób na złamanie faceta. Jako mężczyzna zostaniesz zraniony i wykorzystany, a kiedy zabraknie ludzkiego dotyku, miłości i uznania, mężczyzna stanie się zimny. Spotkasz stoickich mężczyzn, którzy o nikogo nie dbają, ale pod tym wiecznie stoickim wyglądem kryje się mężczyzna, który jest zraniony. Rana tak duża, że wydaje się być dziurą w jego sercu. Widziałem wielu takich mężczyzn w moim życiu i jest to smutne. Prawda jest taka, że możesz być człowiekiem o zimnym sercu, o którym mówię, nawet o tym nie wiedząc, ponieważ może się to zdarzyć każdemu. Kiedyś sam byłem bardzo zimny. Nie miałem żadnej troski ani empatii wobec innych. Teraz jestem w niesamowitym miejscu, ale nie zawsze tak było. Moja przeszłość była dokładnie odwrotna. Kiedy byłem małym chłopcem, nie było miłości, nie było wsparcia, nie dorastałem w miłym domu z dwojgiem kochających rodziców. Nie, po prostu urodziłem się w przemocy i widziałem traumatyczne rzeczy, których żadne dziecko nigdy nie powinno być świadkiem. To sprawiło, że szybko stałem się zimny. Przez lata mojego życia nie dbałem o nikogo i wiem, że wielu facetów jest takich samych. Doświadczyli czegoś tak bolesnego, że po prostu stali się zimni. Prawda jest taka, że stanie się zimnym jest mechanizmem obronnym, który nazywają unikającym stylem przywiązania, co oznacza, że unikasz przywiązania do innych, ponieważ boisz się ponownie poczuć ból, zdradę lub traumę. Wszyscy słyszeliśmy o weteranach wojskowych, którzy stali się zimni, widzieli piekło na ziemi i oderwali się od wszystkiego, aby poradzić sobie z bólem. W rzeczywistości jednak nie potrzeba nawet wojny, aby mężczyzna stał się zimny. Jest wiele różnych rzeczy, które mogą sprawić, że się odłączysz od tego świata. Może ktoś, komu ufałeś, zdradził cię. Może zostałeś wykorzystany i nadużyty. Może twoja dziewczyna cię zostawiła. A może naprawdę myślałeś, że społeczeństwo się tobą przejmuje i musiałeś nauczyć się na własnej skórze, że tak nie jest. Istnieje wiele różnych powodów, dla których mężczyzna może stać się zimnym draniem, ale ostatecznie sprowadza się to do jednej rzeczy – bólu. Możesz myśleć, że nigdy ci się to nie przydarzy, dopóki tak się nie stanie. Bez względu na to, jak silny i miły jesteś, wszyscy mamy punkt krytyczny. Czy naprawdę myślisz, że mężczyźni, którzy są zimni i przestali się troszczyć o ten świat, naprawdę chcą tacy być? Nie chcą. Mężczyzna o zimnym sercu w głębi duszy nadal szuka ludzkiej bliskości. Nie przyzna się do tego, ale jest to coś, za czym tęskni w głębi duszy. Jednocześnie powie sobie, że zimne serce jest ciężkim brzemieniem do noszenia, ale jest lepsze niż złamane.
Słuchaj, mężczyzna staje się zimny i emocjonalnie niedostępny, aby nosić tarczę. Zbroją się przed światem zewnętrznym i nie łączą się z innymi. Podczas gdy inni mężczyźni są pochłonięci wściekłością i nienawiścią, chwytają za miecz i atakują świat, często raniąc siebie i wszystkich wokół siebie. Obie metody są szkodliwe, ponieważ nie pozwalają ci zdobyć sojuszników. Nie zrozum tego źle. Zarówno tarcza, jak i miecz są użytecznymi narzędziami, ale muszą być kontrolowane. Musisz wiedzieć, kiedy opuścić gardę i miecz, kiedy zaufać innym i być uprzejmym, a także musisz wiedzieć, kiedy podnieść tarczę i broń. Innymi słowy, najlepsi mężczyźni mogą stać się zimni, gdy jest to konieczne. Mogą wykorzystać swoje mroczne emocje, ale mogą też być ciepli, mili i współczujący. Więc zaakceptuj swoje blizny, wylecz się i kontroluj swoje emocje. Łatwiej powiedzieć niż zrobić, ale wiedz jedno. Jeśli nigdy nie wyleczysz się z tego, co cię boli, krwawisz na ludzi, którzy cię nie skaleczyli. Dzięki za oglądanie. Jeśli film się podobał, to zostawcie lajka i subskrypcję. Do zobaczenia następnym razem.